Cześć moi drodzy, ja jestem PolishMat i witam was w kolejnym materiale z codziennych S B C i z tego, co pojawia się w FIFA. Mamy godzinę dziewiętnastą, mamy poniedziałek, więc od razu sprawdzamy, co nowego w FIFA słychać. Czy coś dzisiaj wyszło, czy też nie. Urodzinowe zadanie mm, po raz kolejny. Rozegraj dwa mecze i jeden rzadki do zgarnięcia, a tutaj mamy coś jeszcze. To jest komplet zadań trzecich, drugi, no nie wiedzieć czemu nie mam odblokowanego i niestety nie udało mi się tego zrobić. Eee, Okej, czyli mamy kolejny, kolejny tydzień z codziennymi zadaniami, więc w sumie trzy paczki za trzydzieści pięć tysięcy można było zgarnąć przez te urodziny futa. Jeśli chodzi o punkty przełomowe, tutaj dalej nędza, bryndza i w ogóle nic się nie dzieje. Tak więc mówi się trudno, a my sprawdzamy, co takiego słychać, jeśli chodzi o nasze S B C. S B C, których pojawiło się dziś. Co takiego? Patrzmy najpierw, czy tutaj nie zmieniły nam się jakiekolwiek nagrody, ale z tego co widzę, to raczej nie. Boateng, Ogbonna i Hazard, więc tutaj nic, podstawy nic i live. W sekcji live, jeżeli nic nie będzie, to troszeczkę się zdziwię, ale mamy F U T siedemnaście, duża złota paczka premium. Szaleństwo, szaleństwo, niestety to tyle, mm, jeśli chodzi o dzisiejsze S B C. No nie postarali się, jeśli chodzi o poniedziałek. Jej nie stanęła na wysokości zadania. Co ważne, Messiego już nie ma w S B C. Eee, dzisiaj się właśnie skończył. W sensie nie Messi się skończył, ale skończyło się wyzwanie. Tutaj mamy Anthony'ego Martiala. No bo chyba tym razem się nie mogę pomylić. I mamy maksymalnie siedem klubów. Piłkarze z tej samej ligi maksymalnie ośmiu. Piłkarze z jednego klubu maksymalnie czterech. Rzadki jeden, siedemdziesiąt siedem oceny, siedemdziesiąt pięć zgrania. Więc ja generalnie proponuję to zrobić z jakiejś ligi typu argentyńska. Jest ok. Szczególnie jeśli tutaj bierzemy nieświecących zawodników. Dobrze, wykorzystajmy sobie też tego pana i, i może tego pana. Mm, tu jest środkowy obrońca, jest bramkarz, jest kolejny środkowy oraz prawy obrońca. Mamy tutaj trzy kluby. Pójdźmy teraz może w ligę meksykańską, bo tutaj też jest kilka złotych kart, które dość spokojnie można sobie poprzepalać. I, i, i tutaj weźmiemy na przykład tego pana. I tych tak samo. Rzadki jakiś tam był. No weźmiemy może tego Gignaca. Mamy tutaj jeszcze jakiegoś środkowego pomocnika. Jest oczywiście. Dobra, powinno nam to wystarczyć. Hmm. Więc wrzucajmy prawy pomocnik. Do tego cyk. Mm-hmm. Dajmy może tak. Tak i w ten sposób. Ocena siedemdziesiąt siedem. Niestety tutaj nam nie wyszła. Tak więc znowu będziemy musieli podboostować ten overall. Oj, męczące to jest ze strony E A, że w ten sposób właśnie dają nam te S B C-ki, bo niepotrzebnie tutaj musimy boostować ten overall jakoś sztucznie. No ale niech im będzie. Tu już mamy więcej klubów niż wymagają. Zróbmy tak. I weźmy inną ligę zamiast argentyńskiej, no bo jeśli tam nie zrobimy odpowiedniego overallu, to musimy spróbować czegoś innego. No i tutaj na pomoc przychodzi nam Liga Holenderska, która myślę, że powinna załatwić sprawę, aczkolwiek różnie to może z tym być. Hmm, jakiegoś środkowego obrońcę by nam się przydało dać. Mamy tak. I zobaczmy teraz, czy z tego zrobimy overall. Wszystko się zgadza, tak jest, więc przepalamy to. Paczka średnio opłacalna. Szkoda, że dzisiaj nie ma żadnego, żadnego innego S B C, chociaż wyjdziemy sobie i wejdziemy jeszcze raz, żeby zobaczyć, czy faktycznie tak to wygląda. No ale nie zanosi się na to, żeby było inaczej niestety. No tak, dokładnie tak. Tylko F U T siedemnaście dzisiaj. No i do odblokowania kolejny tydzień, jeśli chodzi o zadania codzienne. Jak widzicie, tutaj już u mnie Cordoba i um, Bakayoko praktycznie oboje zrobieni. A my otwieramy paczkę. Paczkę za piętnaście tysięcy, czy tam coś około tego. A do tego w sumie możemy sobie otworzyć jedną za pięćdziesiąt tysięcy, ale to za chwilkę. Tak więc leci paczka za S B C. Zobaczymy, czy nam szczęście dopisze. Dajcie znać w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania. Bardzo chętnie je poruszę na następnym materiale. A my tutaj mamy bez banerów paczuchę. Tak więc nic się niestety nie urodziło z tego. Savić, który mi się przyda.
I oprócz tego myślałem, że może jakiś cień, ale niestety tak to nie wygląda kolorowo. To idzie na Quicksell, no i paczka za pięćdziesiąt tysięcy, którą otworzymy. A tu są ciekawe paczki. I to Wam polecam otwierać. Jeżeli naprawdę macie taką możliwość, do tego za osiem i pół tysiąca srebrni zawodnicy. To też na pewno będzie dobre. Aczkolwiek sam osobiście jestem zdecydowanie bardziej zwolennikiem tych paczek. Otwórzmy taką, taką jedną, zobaczmy jak tutaj dokładnie e, wygląda ta paczka, czy to są z samymi zawodnikami, czy też tylko, czy też również właśnie z jednorazówkami, ale z tego co mi się wydaje, to sami zawodnicy. No, za tysiąc osiemset monet to może naprawdę bardzo spowodować, że ceny brązowych zawodników do S B C mogą spaść. Oczywiście nie musi tak być. Natomiast jeżeli uzupełniacie swój klub na bieżąco, tak jak ja to robię na przykład od początku roku, jeżeli robicie S B C ligowe, jeżeli robicie S B C Libertadores i Sudamericana, to polecam Wam otworzyć te paczki, bo naprawdę Wam się to przyda. tysiąc osiemset końców za taką jedną paczkę. Oczywiście tutaj ta paczka nie jest jakaś wybitna, bo mamy tylko jednego zawodnika z Ligi Chińskiej. No to to dwieście monet plus Liga M L S też dwieście monet. To na Quicksell. I do tego jednego z Libertadores, który chodzi po... No, za dziewięćset monet pewnie się sprzeda. Tak więc sprzedając z tej paczki o, tych zawodników, którzy na pewno się sprzedadzą, pewnie odzyskamy jakieś tysiąc trzysta monet. Do tego pamiętajcie, że karty świecące to również, jeśli je wystawicie po dwieście monet, powinny się sprzedać. Tutaj nie wiem, dlaczego ten pan kosztuje aż tyle, ale jeżeli kosztuje, to ja go wystawiam, bo to praktycznie zwraca nam paczkę. Bardzo fajnie ze strony E A, że dodało właśnie takie paczki do sklepu. No ale obiecana paczka za pięćdziesiąt tysięcy wlatuje. Życzę szczęścia w pakach. Do zobaczyska jutro na materiale. Zapraszam oczywiście na streamy, na których będziemy naprawdę teraz ostro lecieć z robieniem różnych S B C. Ale mamy walkout na koniec, napastnik Cavani czy Suarez. Suarez w tym momencie. Tak więc paczka za pięćdziesiąt tysięcy. Mam nadzieję, że nam się zwróci. Nie mam pojęcia, ile w tym momencie kosztuje mm, Suarez. Do tego w paczce nic tutaj jeszcze ciekawego. No ale jak widzicie, Suarez ponad pięćdziesiąt tysięcy. Także na tej paczce jeszcze zarobimy. Tyle na dziś. Trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę. Do zobaczyska na streamach. Na razie.